Muminkowy kalendarz, dzień 10. Tak sobie pomyślałam, że może Wam trochę przypomnę, jak on wygląda, bo uważam, że to jest dzieło sztuki i jest naprawdę, naprawdę prześliczny. O, naprawdę jest to taka piękna kolorowanka, bym to nawet nazwała. Szkoda, że nie jest do kolorowania. W każdym razie do dziesiątki już ją znalazłam wcześniej. Wonderfully Splendid. I to jest czarna herbata, kurkuma, cynamon i aromat chai. Nie jestem fanką takich połączeń, ale zobaczymy. Pachnie bardzo czarną herbatą, nic więcej nie mogę powiedzieć, więc do dzieła. No dobrze, herbata już zaparzona, więc sprawdźmy, czy jest dobra. O, mam wrażenie, że zabrakło tu jakichkolwiek aromatów. Smakuje po prostu jak czarna herbata. Nie czuję w ogóle tych dodatków. Może jeszcze musi chwilę odstać, ale wątpię szczerze. No więc jeżeli ktoś chce pić czarną herbatę, to polecam nie przepłacać za nią. Na zdrowie.